Tak, moi drodzy, nie przewidziało wam się. Wróciłem do gry Stumble Guys. Tak. I zamierzam dzisiaj na odcinku otworzymy sobie duże pudełko krok. Więc od razu zabieram się za pierwsze otwieranie. No i otwieramy, moi drodzy, pudełko, tak znienacka. I jest to duplikat epicki. Ok. No i ja po prostu chciałem was tak przywitać. Ja was witam serdecznie. Ja jestem <clears throat> na moim kanale z powrotem nagrywając. Ostatnio, przepraszam was, że nie ma zbytnio żadnych filmów, ale no to niestety dlatego, że no jakby to powiedzieć, trochę no nie mam czasu na nagrywki, ale dzisiaj postaram się, żeby wleciały dwa shortsy i ten film. Więc, moi drodzy, sprawdźmy sobie właśnie tą mapkę Turtle Trouble, bo zagraj ze znajomymi, no zbytnio nie. Ja nie mam znajomych na razie, znaczy mam dwóch znajomych, którzy grają w Stumble Guys, ale nie mam ich zbytnio więcej, więc po prostu taki szybki odcinek. Jak nie będziecie chcieli Stumbla, to po prostu wrócimy do Brawla i wiem, że nie miałem nagrywać, ale po prostu tak dobrze sobie wrócić do takich starych, oryginalnych, takich retro rzeczy, takich old, takich. Dobra, nieważne. A my mamy właśnie tą mapę Turtle Trouble. No i tak. Skaczemy. No i nie wiem, co robią te pizze, ale wiem, że po prostu trzeba jak najszybciej się dostać tutaj na sam tutaj. No niestety nie udało mi się tam dostać. Na sam tutaj, jakby można powiedzieć, koniec. Tak, na sam koniec, po prostu na metę. To nie jest mapka na odpadanie, spokojnie. Jakby to była mapka na odpadanie, to do tej pory jeszcze nie spadłem. Więc no i do tej pory jeszcze na tej mapie nie przegrałem, więc wstyd by było przegrać tutaj przy widzach na tej <clears throat> nowej mapce. Dobra, skok i uwaga, skok tu. No. Tutaj mnie jakiś ninja popchnął. Nie wiem, czy to jest jakiś ninja, który po prostu se tutaj pływa i mu się nudzi w życiu. Może tutaj mieszka. Przypomniało mi się właśnie wtedy, kiedy powiedziałem, byłoby wstyd przegrać przy widzach.
To właśnie zrobiłem. Dobra, nieważne. Dawno nie grałem i po prostu jakoś tak przegrałem. Bo tak. Dobra, nieważne. Tutaj misję. Mamy już 4000 tych gwiazd. No i możemy sobie odebrać jedną rzecz. Niech będzie to kręcenie zwykłe lub lepsze, bo i tak nic lepszego tutaj nie mamy. A zawsze może wpaść jakiś duplikat, na przykład duplikat epika. Duplikat zwykłego. Dobra. Dostaliśmy dwa, no i na razie to tyle. Jakaś inhaler, czyli nie wiem, co to jest, inhalator jakiś czy coś. Tutaj mamy dosyć dużo jakichś rzeczy. Mamy Rainbow Clouda jakiegoś, który nie jest jakąś taką skórką. Mi się ten Toxic mega podoba, bo on jest mega ładny. Dobra. Więc wyjdźmy teraz do wycieczka do Eldorado. Spróbujmy. No i tak. <clears throat> Wycieczka do Eldorado może być dosyć ciekawą mapą, ale no zobaczymy, jak ta mapa się sprawdzi. Bo nigdy nie wiesz. Dobra, więc o, Burrito Bonanza. Akurat mi się skojarzyło, bo dzisiaj jedę na grilla, można powiedzieć. Tak, dzisiaj jedę na grilla. Przepraszam, że tutaj uciąłem, ale no będę trochę w tym filmie ucinam. Jest czemu uciąłem? Po prostu ktoś mi gada cały czas. Przepraszam was, że ucinam, ale po prostu no cały czas ktoś tutaj rozmawia.
Bo Burrito Bonanza było jeszcze, jak wszyscy grali. Wszyscy, chodzi mi o to, że jak ta gra jeszcze była popularna. Bywa. Tak, na razie nic się nie wydarzyło. Takiego specjalnego, możemy powiedzieć. Więc tutaj skaczem, skaczem, skaczem. I czy ja to przejdę? Prawdopodobnie nie. Znaczy, no to się zobaczy, nie? Oj. Nie wiedziałem, że to aż tak bardzo wybije. Więc no niestety nie udało mi się przejść Burrito Bonanza. No ale mówi się trudno, idzie się dalej. Nawet nie pamiętam, jaka była pierwsza mapa. Ale nieważne. Więc tak. No ja będę kończył, bo ten odcinek nie miał być za długi. Ja po prostu no miałem wam pokazać, jak tam, czy chcecie, czy nie. Więc pa.